Dzień dobry, cześć, tu Sławomir. Odchowalnik podstawiłem kamieniem. O i kurczaki wychodzą na wolność. Pierwsza była biała silka, a reszta tylko skubie. Nie wiedzą, co zrobić. A tamten co go bije? Jest tu takich parę agresorów niegrzecznych. Jakie łebki wystają? <laughs> Nie wiedzą, co zrobić. Czy mogę wyjść na pole, czy... Niektóre stare, doświadczone wygi zajadają <laughs> trawę jakby. Natura jest dziwna, nie? Kurka też nie wie, co ma zrobić. O, wychodzą pomału. Muszą się do wszystkiego przyzwyczaić. Pozdrawiam, miłego dnia.